Dzień dobry, witam Państwa w poniedziałek, ostatni tydzień kwietnia, więc też na to będę wyczulał, że z reguły jak się kończy miesiąc, to tam w ostatnich dniach miesiąca pojawiają się ciekawe rzeczy. A w tym tygodniu i w końcu miesiąca kwietnia mamy na przykład publikację szacunków inflacji dla Francji, dla Niemiec, dla Hiszpanii, więc tutaj wokół euro może się coś dziać właśnie w piątek, zwłaszcza w piątek. Ale nie tylko, bo w przyszłym tygodniu decyzje ważnych banków centralnych, chociażby EBC i Fedu. Ale o tym, co w tym tygodniu powiem zaraz, czyli właśnie teraz do 10:58. Na początku oczywiście tradycyjnie plansza mówiąca o tym, że w programie nie ma rekomendacji, że Państwo podejmujecie te decyzje samodzielnie, tak, że tak powiem, to jest przekaz wiedzy, przekaz poglądów, a nie przekaz gotowych wskazówek, tak? To na to już wyczulam kolejny raz, bo czasami tutaj się trafiają jakieś opinie, że coś zrobiłem, bo tak było. Nie, nie, to nie to chodzi, tak? Chodzi o to, że po prostu Państwo, jeżeli robicie, to robicie na własną odpowiedzialność. Dobrze. Kontakt możliwy na parę sposobów. Zachęcam też do wysyłania maili, zwłaszcza na przykład, jeżeli ktoś ma jakiś własny wykres i na przykład nie wie, czy na tym wykresie dobrze narysował linię trendu, chociażby, tak? Albo czy wskaźniki sobie dobrze oznaczył. To też zachęcam do tego, żeby taki wykres podesłać. Ja w programie po prostu pokażę na przykład mój punkt widzenia na taki wykres i tak dalej. Tak więc jakby potraktujmy te spotkania codzienne w pół do 11 jako taką edukację, tak? Bo tak naprawdę każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne podejście do ryzyka, ale ta edukacja jest wspólnym mianownikiem każdego inwestora. Dobrze, idziemy sobie oczywiście już do tego, co Wam przygotowałem. Ten tydzień trochę uboższy w dane, ale nie do końca, tak? Więc powiemy sobie właśnie o tym, że banki centralne, no to trochę, bym powiedział, z drugiej, trzeciej ligi, ale warto na to zwrócić uwagę. Po pierwsze, i to dzisiaj będzie trochę może zaskoczenie dla Państwa, powiemy o Banku Węgier. Tak? Bank Węgier już jutro ma decyzję swoją. Tutaj nie oczekuje się zmiany w poziomie głównej stopy procentowej, ale jest możliwość, że ulegnie zmianie tak zwana jednodniowa stopa depozytowa. Tak? Bank Węgier taką możliwość dawał właśnie takich depozytów jednodniowych na poziomie 18%. I według komentarza, który się pojawił w zeszłym tygodniu, a doprowadził tutaj przez chwilę właśnie do osłabienia się forinta, ta stopa mogłaby być zmieniona, czytaj między wierszami obniżona, tak? Czyli Bank Węgier jakby się przygotował do tego, że no, ta polityka pomału gdzieś tam będzie szykowana, czy może się zmieniać, natomiast generalnie pierwszym ruchem będzie właśnie pewnie zawężanie tego spreadu między tą stopą, tą główną stopą procentową, czyli 13%, a tą jednodniową stopą depozytową na poziomie 18%. Więc jeżeli do tego dojdzie, oczywiście pytanie w jakiej skali, tak? No to tutaj dla forinta może być to pretekst do dalszego osłabienia, chociaż no, atrakcyjność forinta i tak pozostaje duża, więc to na ile forint będzie tracił w najbliższych dniach i rzeczywiście Bank Węgier dokonałby takiej zmiany, będzie zależało od tego, jakie będą nastroje na rynkach globalnych, tak? Bo forint do tej pory to była waluta, która no, korzystała na tym tak zwanym carry trade, czyli na tej właśnie różnicy oprocentowania walut. A carry trade to oczywiście ma sens, jeżeli nastroje na świecie są dobre, tak? A jeżeli chodzi o nastroje na świecie, no właśnie, to teraz trochę o tej kwestii i o pozycji dolara. Po pierwsze, jeżeli wrzucimy sobie wykres SP500, a konkretnie futures SP500, no to widzimy co? Widzimy, że na tak zwanym wskaźniku Heiken Ashi na górze, tak, mamy kolor czerwony, przecięcie linii wzrostowej trendu. W zeszłym tygodniu Heiken Ashi na czerwono, czyli na spadki w teorii, tak? I wskaźniki również. Traders, MACD sygnał sprzedaży, RSI schodzi w dół, Shande Momentum dziesiątka schodzi w dół. <coughs> Więc generalnie to wygląda, zaczyna spadkowo, tak? Układ tutaj na tym dziennym no też widać, że Niby jest takie coś, że podczas sesji europejskiej futuresy spadają, przychodzą Amerykanie, próbują to wyciągać, ale i tak dzień później jest znowu niżej. Więc generalnie zaczęło się coś tutaj zmieniać. Gdzie są jakieś mocne wsparcia? No dopiero gdzieś tutaj, tak? 4110, 4100, tak? To są dopiero tutaj te takie mocniejsze wsparcia, które ewentualnie mogłyby coś nam coś tutaj zadziałać, tak? Bo na razie wrażenie, że to nie są wsparcie dla rynku, tak? Tutaj nie wiadomo, jak to haczyć. Co jeszcze ważnego w naszej układance? Nasdaq również schodzi w dół i to również pytanie o podwójny szczyt. Ten drugi byłby niższy, bo był na 13 300. Ale ciekawym tematem, znaczy ciekawym indeksem w ogóle do pokazania jest indeks Russell. To jest taki odpowiednik, powiedzmy, naszego polskiego SWIG-u, tak? Chociaż akurat tutaj Russell ma spółek 2000, tak? SWIG ma 80, ale generalnie chodzi mi o taką szerokość, tak? Że to jest bardzo szeroki indeks pokazujący właśnie te małe spółki średnie, które, no jak widać, mają trochę gorzej, tak, niż te największe koncerny. W sensie ma trochę gorzej przez politykę Fedu, tak, bo Fed, zacieśniając politykę, no trochę tutaj utrudnia, tak, warunki do prowadzenia biznesu. Więc Russell, jak widać, wygląda w ten sposób, czyli się ślizga po tej linii spadkowej trendu, co by mogło sugerować nam coś takiego, tak, gdyby się zaczęło rozpędzać. Więc giełdy nie ma tu za bardzo jakiegoś pozytywu, tak. Jeżeli chodzi o giełdy w Europie, to tak już tylko rzut taki, że tak powiem, techniczny na DAX-a. Bardzo, powiedział, bardzo taki wredny ten wykres jest, tak? No bo tutaj co? Wypadliśmy dołem w czwartek przez linię trendu, w piątek niby ruch powrotny, no i teraz niby na czarno, tak? Więc jeżeli teraz jest na czarno, znaczy dosyć czarna świeczka, no to powinniśmy zrobić coś takiego, tak? Jeżeli ten schemat miał pracować, jeżeli miała być zgodność, tak powiem, metodologii wskaźników, spoglądania na SP5 i tak dalej, tak? No bo wskaźniki co? Wskaźniki MACD zaraz do na sprzedaży, RSI schodzi w dół, Tradex też się zaczyna cofać, tak? Więc tutaj widać, giełdy no, nie mają dobrej perspektywy, tak? Więc dla naszego forinta, który tam, tak powiem, był, do niego jeszcze raz wrócimy teraz, naszego forinta. Po prostu jeżeli Bank Węgier coś zacznie majstrować, no to w tym momencie forint zalicza kolejną falę ruchu. Tak? Też przy okazji właśnie pogorszenia się nastrojów na rynkach światowych. Kolejnym takim punktem, który warto powiedzieć w temacie banków centralnych w tym tygodniu, to jest Riksbank, czyli Bank Szwecji. Tutaj spodziewana jest podwyżka z 3,0 do 3,50, czyli 50 punktów bazowych właśnie na stopach. I pytanie, czy to w ogóle będzie miało jakiś wpływ na ten tajemniczy wykres? Tajemniczy, bo ktoś tutaj, kto by nie wiedział, co to za wykres, powiedziałby, że tu nic się nie dzieje. No bo w sumie nic się nie dzieje, tak? Taki trochę nudny ten wykresik dolara do seka. Wskaźniki też jakoś nie dają jakiegoś konkretnego sygnału. No i powstaje pytanie fundamentalne, czy ten ruch o 50 to będzie jakiś ruch ostatni bądź przedostatni? No bo teraz tak się zaczyna robić, tak, że te ruchy są gdzieś tam kończące cykl, tak? No może wyjątkiem jest tutaj jeszcze Europejski Bank Centralny, wyjątkiem jest też trochę Bank Anglii i być może Bank Szwajcarii. No ale tutaj w przypadku Banku Szwecji no, niewykluczone jest to, że gdzieś przy okazji ruchu na stopach w środę my nie zobaczymy jakichś znów spekulacji o tym, że ten cykl no zaraz się może podwyżkowy zakończyć. Jeżeli tak będzie się to działo, bo też tak by ten wykres sugerował, tak? Nasz tutaj, który mało co się dzieje, mimo że właśnie Bank Szwecji przecież dokonuje podwyżek. Dolar na świecie jest słaby, a nasz dolar SEK wcale nie jest nisko, tak? Więc to zwiększa prawdopodobieństwo czegoś takiego, tak? No bo skoro nie chce spadać, to pewnie szybciej rośnie, tak? Na takiej zasadzie. To też to jedna z takich może bardzo prostych metod rynkowych, tak? Również na rynku akcji, obligacji, nieważne gdziekolwiek. Po prostu jeżeli mamy pewne oczywiste rzeczy, a rynek nie reaguje, że rynek coś tam podskórnie widzi, tak? Czego, z czym może nie widzimy. Dobrze. Bank Turcji pominę, bo tam generalnie Erdogan i spółka i tak dalej, więc szkoda to czasu generalnie, mam wrażenie, na komentowanie Banku Turcji w czwartek. Natomiast powiem trochę o jenie.
I o Banku Japonii, tak? Pierwsze posiedzenie, które poprowadzi nowy prezes Ueda, odbędzie się w najbliższy piątek, 28 kwietnia. I tak, po prezesie Ueda na razie widzimy, że jest to taki człowiek zachowawczy, nie chce robić szybko jakichś zmian. Na razie jest w takiej woli kontynuacji tego, co robił prezes Kuroda. Natomiast Ueda też mam wrażenie, że widzi, że pewne sprawy się zmieniają, tak? Ale to, co rynek widział jeszcze w styczniu, w lutym, to się zmieniło, tak? Rynek już nie widzi możliwości podwyższenia stóp w Japonii w tym roku, czyli dalej stop pozostaje 1 minus 0,1. Co pewien czas się przewija wątek, że już zaraz będą jakieś zmiany w kontroli krzywej rentowności. Tymczasem prezes Ueda nawet dzisiaj tam w jednym z wywiadów powiedział, że zmiany w kontroli krzywej rentowności będą wtedy, kiedy bank centralny będzie widział, że ta inflacja no, rzeczywiście zaczyna, tak powiem, coś konkretnie pokazywać. Tak? Natomiast teraz właśnie, teraz jest takie coś, że inflacja trochę zaczyna hamować w Japonii. No i Bank Japonii upiera się przy tym, że ona w perspektywie kilkunastu miesięcy będzie spadała. Co ciekawe, w najbliższy piątek też pewnie poznamy nowe projekcje makro i według tego, co było w zeszłym tygodniu, bo tam były takie plotki, że się pojawi założenie, że w roku fiskalnym 25, czyli to dopiero za rok, tak, ale że inflacja będzie w przedziale 1,6-1,9, tak, co oznaczało, że ona zejdzie poniżej poziomu 2,0. Więc w teorii te działania, które my widzimy, w zasadzie mam wrażenie, że dalej będą, że tak powiem, grupowały Bank Japonii jako ten jeden z gołębich banków centralnych, bardziej głębich niż inne banki centralne, tak? Więc z tego tytułu umocnienie się jena, no nie bardzo, tak? Jeżeli mówimy o tym, że jen mógłby się umocnić, no bo też taki wykres jest, że tutaj jakby on by to dopuszczał, tak, taką możliwość, bo jesteśmy w takim kanale wzrostowym, w takiej fladze na dolar jenie i tak dalej. Umocnienie jena jest możliwe w sytuacji, kiedy zobaczymy jakiś mocniejszy risk off. Wtedy z reguły dolar zyskuje, ale i też zyskuje jen, bo to jest taka waluta safe haven, tak? Więc jeżeli te giełdy, co pokazałem wcześniej, zaczęły spadać, no to w tym momencie ten nasz tryb risk off zacząłby też pracować na korzyść jena.
Dobrze, ale wróćmy już może do koszyka dolarowego, bośmy zamknęli ten temat banków centralnych. I koszyk dolarowy jest taki, że mamy okres takiej trochę konsolidacji, trochę może budowania jakiejś takiej właśnie bazy. Zobaczymy, tak, co dalej. Znaczy ja mówiłem Państwu o tym, że generalnie właśnie ten risk off z giełd płynący może podbijać dolara. No i koszyk dolarowy jest tak, jaki jest, tak? Mieliśmy 2 tygodnie temu zejście poniżej dołka z stycznia, lutego tego roku, ale późniejśmy się wrócili i teraz właśnie rynek wchodzi w taką konsolidację. Więc na razie mam wrażenie, że obserwujmy, ale poszczególne pary walutowe. Natomiast technicznie widać tutaj to, co powinno być widać, czyli pewne dywergencje, które się tworzą, tak? Wskaźniki są wyżej, tutaj było trochę niżej, tak, 2 tygodnie temu. Więc to zaczyna pracować. Natomiast mówię, czekamy na taki ruch kierunkowy. Być może on się dopiero będzie pojawiał nie w tym tygodniu, może dopiero właśnie w maju, ale generalnie ten dolar, mam wrażenie, że coś powinien odbić, tak? To nie jest tak, że on będzie bez przerwy spadał w dół. Chociaż mówię, perspektywa długoterminowa oczywiście jest trochę taka, że dolar może być słaby, tak? Ale ta perspektywa, no powiedzmy kilkutygodniowa już niekoniecznie, tak? Euro-dolar. Co my tu widzimy? W tym momencie 1,0994, indeks IFO, który dzisiaj z Niemiec się pojawił, nie był taki zły, chociaż no, był troszkę niższy niż to rynek chciałby widzieć, ale w kontekście tego, co poznaliśmy w temacie indeksu PMI Niemiec, znaczy PMI dla przemysłu niemieckiego w piątek, to to IFO nie jest takie złe, tak? Więc tutaj euro-dolar no nie ma jeszcze jakiegoś impulsu, żeby wyjść z tej trochę męczącej flagi, tak? Bo jesteśmy właśnie w tej fladze. Na górze ograniczenie flagi 1.1008, na dole ograniczenie flagi 1.0936. Czekamy na ruch kierunkowy. Wskaźniki raczej sugerują, że to może być wypadnięcie do dołu. No ale mówię, czekamy, dopóki rynek samodzielnie się, tak powiem, nie zacznie nam ruszać. Tygodniowy układ no jest taki, że my pozostajemy poniżej 1.1032. Była próba wybicia 2 tygodnie temu, ale to się nie udało, czyli dalej ten szczyt z końca stycznia i początku lutego pozostaje istotny.
I dopóki tak to będzie wyglądało, dopóty ten scenariusz gdzieś tam by sugerował właśnie wytracanie tempa ruchu wzrostowego na parze euro-dolar i przechodzenie do jakiejś fazy korekty. Ja mówię, na razie tego mocnego sygnału po prostu nie widać. Funt do dolara, też taka fajna para, żeby ją pokazać. Czekamy. Czekamy. Nie ma tu za bardzo sygnału. A tylko dopowiem, że dla członków Fedu, a propos, jeżeli ktoś czeka na wypowiedź członków Fedu, już się zaczął tak zwany black period, czyli członkowie Fedu mają zakaz występowania do 3 maja, więc tutaj z takich dyskusji wokół polityki Fedu to raczej nic nowego się nam w tym temacie nie będzie pojawiało. Więc głównie nastroje giełdowe, tak, mogą ruszać tutaj właśnie dolarem w najbliższym czasie. Na razie funt dolar, jak widać, się przykleił w miejscu, nie ma impulsu kierunkowego. I tutaj widzę prośba, żeby pokazać parę dolar do kada. Dolar do kada, proszę bardzo, jak widać od kilku dobrych dni szorujemy do góry. Chociaż tutaj widać jedną rzecz taką, że próby naruszania szczytu z 10 kwietnia tak do końca się nie udają, więc zobaczymy, jak to dalej się nam potoczy. Na obecną chwilę poszliśmy trochę za szybko i trochę za szybko w krótkim terminie. O. Więc to jest na pewno do obserwacji ten układ jeszcze. Zobaczymy, co dalej się z niego pojawi. I widzę, że prośba jest o NZD USD, więc już też wrzucamy. Tutaj akurat schodzenie do dołu. Dotarliśmy do wsparcia w postaci dołka z końca lutego. Natomiast to mocniejsze wsparcie jest trochę niżej. Więc biorąc pod uwagę układ sił, który był do tej pory, no, nie jest wykluczone to, że tutaj my po prostu po jakiejś krótkiej przerwie będziemy schodzili dalej, tak? Bo układ techniczny jest jaki jest, tak? Widać, że tutaj nie ma na razie dywergencji, które miałoby coś potencjalnie zmieniać. Więc wsparcie 0,6084 to jest dołek z 8 marca. Też ktoś tu mnie prosi, żebym pokazał Bitcoina.
Proszę bardzo, Ethereum spada, Bitcoin też spada. To jest generalnie no, taka trochę zagadka, tak? Że od kilku dni idziemy w dół i w zasadzie brakuje takiego konkretnego newsa, tak? Który by nas ściągał. Ale zwrócę Państwu uwagę jeszcze na inną rzecz, że generalnie to, że my idziemy w dół, to też na przykład może, znaczy jest też to widoczne chociażby po rynku surowców. Akurat nie złoto, ale miedź, o której ja zawsze mówię, że jest takim fajnym instrumentem, który pokazuje sentyment. I chociażby też ropa. WTI. Akurat no, w piątek się trzymaliśmy przez chwilę, ale generalnie to poprzednie dni wyglądały, tak? Więc coś tutaj jest takiego, że rynki zaczynają się bać trochę tej polityki restrykcyjnej, którą prowadzą banki centralne. I to jest jakaś przyczyna, że te takie trochę ryzykowne, tak, może tematy zaczynają nam odpadać do dołu. No zobaczymy. W każdym razie, co na złotym? Koszyk Bossa PLN dotarł w zeszłym tygodniu do oporu w postaci tutaj tych szczytów. Marzec i maj zeszłego roku. I teraz być może czeka nas jakieś zatrzymanie się, tak, na jakiś czas. Zobaczymy. W każdym razie ta linia zielona to jest linia główna, tak? No oczywiście możemy do niej wrócić, ale na razie ona nie powinna być przebijana. To w temacie właśnie jakiegoś zasięgu, tak? Jakbyśmy szukali zasięgi dla złotego. Euro złoty. Euro złoty mamy tutaj 4,6130. Próbuję maszerować do góry. RSI bardzo fajnie nam tutaj wyznaczył ten dołek w zeszłym tygodniu. Mówiłem o tym, że jest już tak nisko, że to są poziomy, przy których historycznie coś się działo na RSI 9. No i teraz to się zaczyna dziać, jak widać. Podnosimy się. No i teraz jakbyśmy mieli robić zasięgi. Dokąd? No to oczywiście ten pierwszy taki ważny zasięg to jest dawny dołek 4,63, a dokładnie 4,6289, tak? Dołek z 22 grudnia zeszłego roku. Czyli jeszcze mamy z tego poziomu 1,5 grosza do tego naszego pierwszego celu. A dolar złoty już nam się ładuje. To jest 4,19, leży na ziemi, chociaż ja tutaj będę się trochę upierał przy tym, że jeżeli zacznie rosnąć nam w górę euro złoty, a już to się dzieje, jeżeli euro-dolar też przestanie rosnąć i zacznie opadać, czyli z tej flagi, którą się widzieli, zacznie wychodzić, próbować wychodzić dołem, no to tutaj również nasz dolar złoty zacznie reagować. Na razie po prostu nie ma tego sygnału, tak? Nie ma konkretnego sygnału dla dolara złotego właśnie przez to, że euro-dolar też tutaj nam się tak trochę zawiesił. A w temacie jeszcze, pozostając w temacie złotego, tak, dawno nie było funta. Dawno nie było funta, ale ja go to chyba jeszcze miałem narysowanego w takiej innej, ładniejszej wersji dla Państwa. O, proszę bardzo. Funt złoty jest tutaj. Trochę nam zszedł poniżej takich tutaj wsparć, które pracowały wcześniej. I to by mogło sugerować jakieś niższe poziomy, chociaż biorąc pod uwagę to, co powiedziałem generalnie o euro złotym i dolar złotym, to niekoniecznie to musi być to. Więc raczej funt złoty gdzieś, tak powiem, wciąż w jakiejś konsolidacji, takiej trochę nudnej, tak, ale raczej to nie jest coś, co mam wrażenie pójdzie w kontynuację, a prędzej powróci powyżej 5,25, 5,26. Dobrze, jeszcze mam chyba pół minuty, więc spróbuję wcisnąć Państwu jeszcze franka do złotego, który generalnie frank jako frank na świecie radzi sobie dobrze i to też jest dodatkowy punkt dla złotego, znaczy w sensie w relacji frank-złoty, że frank złoty tutaj nam no, nie szoruje na dole, tutaj przy 4,68, tego jest powyżej 4,70 i z tego układu raczej szanse są na coś takiego, tak, niż na coś takiego, jeżeli chodzi o perspektywę najbliższych tygodni. Dobrze, kończymy. To dzisiaj na tyle. Zapraszam Państwa do programu oczywiście jutro, czyli we wtorek. Do zobaczenia.